Witam się z Wami w środę. Jest godzina, teraz Wam powiem, która. Jest godzina siedemnasta czterdzieści sześć i naszła mnie ochota w końcu, w końcu na serię z Lottie Brooks. Mam pierwszy, drugi, trzeci tom i zaczęłam czytać. Jestem na stronie dwudziestej i zadaję sobie pytanie, czemu tak późno zaczęłam to czytać? To jest po prostu zajebiste. No to jest genialne. Mamy tutaj <laughs> dziewczynkę, która ma na imię Lottie, ma jedenaście lat i dziewięć miesięcy i zaczęła sobie pisać pamiętnik. Dlatego, że jej przyjaciółka Molly wyjechała na wakacje do Australii i stwierdziła, że ten pamiętnik będzie jej przyjacielem. Kocham to, jak ona pisze, jak ona mówi, jakimi słowami operuje, typu maczek, em, wiecie, takimi mm, bardzo młodzieżowymi i ona ma takie poczucie humoru, które tak totalnie do mnie trafia, bo jest po prostu moje. I ja kocham takie książki, przy których się uśmiecham cały czas. To jest genialne, jejku, to jest genialne i chciałabym mieć te jedenaście lat i móc czytać takie, takie świetne książki. No, czuję, że to będzie moja ukochana seria, jedna z ukochanych serii, jeśli chodzi o takie młodzieżówki, dla młod-, książki dla młodszych młodzieży. To jest tak świetne, no po prostu cudowne, cudeńko, naprawdę. Na przykład podam, e, przeczytam Wam pewien fragment tutaj kolejnego rozdziału. dwudziesty drugi dzień wakacji, a ja już oficjalnie zanudziłam się na śmierć. No, może to lekka przesada, ale jestem blisko. Ciekawe, czy można naprawdę umrzeć z nudów. Prawdopodobnie tak. Tutaj mamy nagrobek. Świętej pamięci Lottie Brooks dwa tysiące dziesięć do dwa tysiące dwudziestego jeden umarła z nudów. Dziś nic a nic się nie wydarzyło. No, to jest właśnie to, o czym mówiłam. Rewelacja. Więc zaczęłam sobie czytać i czuję, że spędzę z tą serią najbliższe dni. Na szczęście wydanych jest więcej tomów niż trzy, także em, to jest mega komfortowe i takiej książki aktualnie potrzebuję. Mm, dzisiaj nic się nie wydarzyło, była przed chwileczką moja siostra, w sensie przed chwileczką pojechała, przyjechała na jedzonko, jadłyśmy makaron z krewetkami. Byłyśmy na budowie, <laughs> bo chciała zobaczyć kolejne etapy W domu, który budu- w, dom, w domu, w którym w domu, etapy w domu, który budujemy razem z mężem. I właśnie pojechała, a ja zabrałam się za czytanie Żenującego życia Lottie Brooks i idę to kontynuować. Jest po godzinie dwudziestej pierwszej. Tutaj mam oczywiście bajzel, natomiast są tu <laughs> pistacje, czekolada jeszcze z Norwegii i oczywiście Żenujące życie Lottie Brooks. Jestem na stronie, kochani, sto trzydziestej piątej. I co? No, jest to rewelacyjna <laughs> książka po prostu. I Lottie stała się moją nową ulubienicą. W sensie trafiła w sumie do grona tych moich książkowych ulubieńców. Cieszę się, że trafiłam w ogóle na tą książkę, bo ona jest niezwykle komfortowa. Jest... Naprawdę zatracam się w, tu, w tym jej życiu, w tych jej rozterkach. I potrzebowałam takiej książki. Jakby takie pozycje sprawiają, że kocham czytać, po prostu. Są pozycje, które gdzieś tam wpędzają mnie w zastój czytelniczy, że nie chce mi się po prostu po nie sięgać z powrotem. Ale właśnie takie pozycje jak te, to jest strzał w dziesiątkę. No strzał w dziesiątkę. Na każdej stronie praktycznie są, no w sumie na każdej stronie są ilustracje. Jest to w formie pamiętnika. Teraz mamy tutaj poruszenie takiego tematu dziewczyńskości, gdzie nasza Lottie idzie do gimnazjum, w sumie idzie tak sama, wiecie, bez koleżanki. Tam poznaje dwie gwiazdki, <laughs> jak zwykle, zawsze są gwiazdy w szkołach. Mamy tutaj Amber i Poppy, które, wiecie, plotkują, które gdzieś tam źle wypowiadają się o innych osobach, a same dla siebie są po prostu perfekcjonistkami, są rewelacyjne. Natomiast nasza Lottie ma mm, takie rozterki odnośnie dojrzewania, okresu, na temat golenia nóg i tak dalej. I bardzo podoba mi się rozmowa, w sumie monolog mamy Lottie do, niej, do jej córki, gdzie mówi, że to, czy zacznie golić nogi, czy nie, to jest jej decyzja, że nikt jej do tego nie zmusi. Jeśli ona stwierdzi, że chce golić nogi, to okej. Jeśli stwierdzi, że tych nóg golić nie chce, to też to jest okej. Więc fajną relację ma Lottie z mamą i Co mi się jedynie tam nie podobało, to to, że była tutaj wzmianka o tym, że mama Lottie lubi wino. Jest teraz w takim stanie, że nie może go pić, a to jest coś, co ona uwielbia, co kocha, co jest jej obsesją i no nie wiem, może dlatego, że ja nie piję alkoholu, bo po prostu nie lubię, umiem się bawić bez alkoholu, no po prostu nie wiem, jak mogłabym pić coś, co mi nie smakuje i to może dlatego gdzieś tam mnie to uwiera, natomiast absolutnie to nie wpływa na odbiór tej pozycji, tylko taka była tam wzmianka i to gdzieś tam mnie mocniej gdzieś tam dotknęło, że no, że takie rzeczy się jeszcze w książkach um, zawiera, o tak. Niemniej jednak jest to po prostu cudowne i właśnie dostałam tam wiadomość na Instagramie od jednej z dziewczyn, z mojej obserwatorki, że właśnie sięgnie po Żenujące życie Lottie. Bardzo, bardzo, bardzo mnie to cieszy. Dobra, uciekam czytać dalej. Tak, ja znów jestem ubrana w tą niebieską bluzę i niebieskie leginsy, ale to jest taki mój komplet po domu, więc, więc kolejny dzień <laughs> po prostu tak chodzę. Co do książki Żenujące życie Lottie Brooks, no to jestem na stronie trzysta sześćdziesiątej piątej. Zostało mi sześćdziesiąt stron do końca. I tak bardzo teraz utożsamiam się z Lottie, bo ona jakby przychodząc do gimnazjum chciała się w sumie tak za wszelką cenę może no zaprzyjaźnić z kimś, mieć kogoś um, no obok siebie. Chodzi tutaj o, o dziewczynę, o to, żeby miała przyjaciół. I Amber i Poppy są bardzo, jakby to powiedzieć, no, popularnymi dziewczynami, ale nie dlatego, że są fantastyczne, tylko dlatego, że są opryskliwe i każdy się tak naprawdę gdzieś ich boi, ale Lottie jakby nie patrzy na nie właśnie w taki sposób, tylko one są popularne, więc chciałaby bardzo się z nimi przyjaźnić. I razem z Jess, koleżanką, która do niej podeszła, która wiedziała, że Lottie no, jest smutna, chodzi cały czas sama, jada posiłki też sama, to chciała podać jej tą dłoń i chciała się z nią zaprzyjaźnić. No i tak się złożyło, że Zaczęły kolegować się w sumie w czwórkę. Natomiast ta Jess miała najbardziej w sumie, ma poukładane w głowie. Widać, że stawia siebie na pierwszym miejscu, mimo tego, że ma te jedenaście, parę, te jedenaście lat. jedenaście lat z hakiem. I zapewne wyniosła to z domu, że siebie zawsze stawia na pierwszym miejscu, że nie ma czegoś takiego, że ktoś jej wmówi, co ma zrobić, że ktoś jej powie, zrób to, a ona to robi. Nie, to Jess tak się nie zachowuje. Natomiast nasza Lottie jest taką troszkę naiwną, myślę, dziewczyną, bardzo mm, jakby uroczą, kochaną. Ja uwielbiam Lottie, jej przygody i bardzo się właśnie utożsamiam z tym, że ona chciała należeć do jakiejś paczki. Ja też taka byłam, szczególnie w szkole podstawowej. Za wszelką cenę chciałam należeć do tej paczki osób takich popularnych w klasie i to nie wyszło mi na dobre. Uwierzcie mi, to, to było, to było złe, ale no z reguły każdy gdzieś tam chce należeć do jakiejś paczki, ale dopiero z czasem, jakby jak już przeżyje pewne rzeczy, zdaje sobie spra-, jakby uświadamia sobie, że to nie jest dobre, że to nie jest dobre dla mnie i nie warto z takimi osobami w ogóle się zadawać, ale ja to musiałam przejść swoje, żeby to zrozumieć. I też ym, moja mama zawsze starała się ze mną rozmawiać na ten temat, że nie warto wchodzić w układy z takimi ludźmi. I właśnie mama Lottie tłumaczy jej, że przyjaciele tak się nie zachowują. Nie zachowują się tak, że nagle zostawiają ją na lodzie. Sprawił Amber i Poppy sprawiły, że Jess odwróciła się od Lottie i to było tylko i wyłącznie wina tych dziewczyn. I to jest takie, powiem Wam, przykre, bo to jestem ja <laughs> w szkole podstawowej, więc ja totalnie rozumiem Lottie i miałam, mam ochotę naprawdę ją przytulić. Jest cudowna, ale gdzieś tam właśnie się w tym dojrzewaniu pogubiła i ciekawa jestem, jak to się wszystko rozwiąże na tych sześćdziesięciu stronach. Mam nadzieję, że pogodzi się z Jess i wszystko będzie super. I w ogóle dzisiaj w pracy cały dzień myślałam o Lottie. Cały dzień, <laughs> znaczy cały dzień, no ten czas w pracy przeznaczyłam na myślenie o tym, że już bym chciała wrócić do domu i czytać dalej pamiętnik Lottie, czytać tą książkę. I teraz jestem w takim momencie czytelniczego życia, że chciałabym czytać tylko to. Także to jest naprawdę rewelacyjne. To jest wspaniałe. Dobra. To chyba tyle na razie. Idę czytać dalej.
Przy ostatnim update'cie mówiłam Wam, że zostało mi sześćdziesiąt stron do końca żenującego życia Lottie Brooks, ale przychodzę do Was z taką informacją, że skończyłam ten tom i jednocześnie skończyłam tom drugi. Jestem absolutnie zakochana w tej serii, no zakochana. No to są dwie piąteczki, tu jest piąteczka i tu jest piąteczka. Ja aktualnie żyję po prostu Lottie Brooks. Mam jeszcze, za chwileczkę sobie zaczynam tom trzeci i dzisiaj zamówiłam sobie na Empiku tom czwarty, piąty i szósty, tak, także już wszystkie tomy będę miała u siebie i chyba jak już skończę ten szósty tom, to będę czekać na informacje, kiedy pojawią się kolejne części u nas w Polsce, bo to jest absolutnie fenomenalne, no fenomenalne. To są takie książki, które przyprawiają mnie gdzieś tam o takie mocniejsze bicie serca. To jest dla mnie tak strasznie komfortowe, to jest taki dla mnie kocyś. To są książki, którymi właśnie żyję cały czas, gdzie ja chcę cały czas być w świecie Lottie, chcę poznawać jej rozterki, jej takie sercowe sprawy, takie towarzyskie sprawy, jeśli chodzi o dziewczyny, o przyjaciółki, o koleżanki, o jej takie, no może takie, no naukowe rzeczy, co tam u niej się dzieje w szkole, co dzieje się tam u niej w domu. Jakby Lottie jest taką dziewczyną, jaką my byłyśmy, kiedy dorastałyśmy. I super, że ma przy sobie takie, e, taką mamę wspierającą, która jej tłumaczy wszystko, e, która nie wyśmiewa, tylko mówi jej, że jeśli chcesz golić nogi, to je gól, jeśli nie chcesz, to nie, tego nie rób. Mówi jej o rosnącym biuście, o miesiączce, e, mówi jej, że ludzie, którzy są w jej życiu, jakby to od niej zależy, czy, czy ci ludzie z nią zawsze będą. No po prostu cudowne to jest, cudowne. Cieszę się bardzo, że ta mama Lottie jest taka właśnie wspierająca i że zawsze podtrzymają na duchu. I też fajne jest to, że pokazuje Lottie tą drugą stronę, że mama nie zawsze jest super bohaterką, że mama naprawdę może mieć trudny czas i warto, w sensie no fajnie, jeśli dzieciaki też by jej pomogły w domu, bo nie wszystko kręci się wokół dzieci, a mama też jest bardzo ważna.
No cóż, no kochani, żenujące życie Lottie Brooks pięć gwiazdek na pięć i e, towarzyskie przypały Lottie Brooks również pięć na pięć. Jestem w ogóle zakochana w tych ilustracjach. E, to tak pięknie dopełnia e, całość tej, tego pamiętnika Lottie. Dopełnia całość e, jej charakteru, bo jakby to ona rysuje te rysunki, e, to ona pokazuje nam swoje życie i to wszystko jest takie, takie dziewczęskie, e, takie to po prostu cudowne. Jestem, cieszę się, że w ogóle sięgnęłam w końcu po tą serię, że dałam się w końcu skusić, mimo tego, że te trzy tomy już na mnie patrzyły długo. I to czyta się w ekspresowym tempie, mimo tego, że te książki mają ponad czterysta stron, no to ja ją przeczytałam, kiedy wczoraj zaczęłam, no i dzisiaj skończyłam. Tak samo no w dwadzieścia cztery godziny można powiedzieć, że, że te książki udało mi się skończyć, bo jakby pokażę Wam, są te ilustracje i ten tekst, o, to jest coś w tym stylu. Tego tekstu nie ma aż tak dużo na stronach, więc naprawdę czyta się to turbo szybko. No i po prostu <laughs> nie chcecie się od nich absolutnie oderwać. Cudowne książki i cieszę się, że są już takie książki na rynku, jak właśnie seria z Lottie Brooks, gdzie nastolatki mogą po te książki sięgnąć i mogą się czuć jakby bezpiecznie, że mogą zobaczyć właśnie w książkach dziewczynę, jakby rówieśniczkę, która przeżywa to samo, która dorasta, która dojrzewa, która ma problemy <laughs> z chłopakami, z koleżankami, chce się przypasować. No, cudne to jest. I super też dla mnie jest to, że Lottie zaczyna myśleć o sobie, mimo tego, że ma już te dwanaście lat, to myśli o sobie, że stawia siebie na pierwszym miejscu, mimo tego, że się wstydzi, że ma różne przypały, to i tak momentami z czułością o sobie myśli i cieszy mnie to, że autorka właśnie poszła w tym kierunku, że dała jej taką chociaż minimalną odwagę i pewność siebie. Także kochani, bardzo, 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 bardzo Wam polecam. Jeszcze tego vloga nie kończę, <laughs> a zaczynam po prostu tom trzeci.
Przyjechałam właśnie do moich rodziców. Dzisiaj miałam swoją pierwszą sesję terapeutyczną i było trudno. Serio. Ciężkie emocje tam we mnie były, ale bywa i tak. Dlatego teraz idę <laughs> sobie zrobić kawę. Wzięłam sobie czytnik, żeby poczytać sobie jakiś thriller. Mam w P D F-ie. Premiera już będzie, będzie dopiero w przyszłym tygodniu, ale mam w P D F-ie i łatwiej mi po prostu czytać się na czytniku, więc, więc wychodzę z tego samochodu, bo już jestem na parkingu i idę do tych rodziców sobie wypić tą kawę i zaszyć się w czymś innym, żeby No, żeby, nie wiem, nie myśleć. Chociaż teraz to tak ciężko. No, dużo we mnie emocji teraz się nagromadziło. Także, no tak. Tak to właśnie jest na terapii.
Witam się z Wami w niedzielę. Właśnie przyszłam zakończyć vloga. Udało mi się w tym tygodniu przeczytać trzy tomy Lottie Brooks. Jestem z tego szalenie, szalenie dumna i szczęśliwa, że Lottie Brooks tak mocno podbiła moje serducho. Co do tomu trzeciego, to zbliżamy się w sumie już tutaj do trzynastych urodzin Lottie powoli, bo ostatni wpis do jej pamiętnika jest z dwudziestego trzeciego sierpnia. W tym tomie mamy takie, no jak tutaj jest napisane, tytułowe sercowe rozkminy naszej głównej bohaterki Lottie. Jest zakochana w pewnym chłopaku, natomiast wyjeżdżając gdzieś tam na wakacje, poznaje kogoś innego i te sercowe rozkminy no, są tutaj u naszej Lottie na porządku dziennym. W tej części mamy również rozmowę z mamą, z przyjaciółką odnośnie mm, takiej swojej tożsamości seksualnej, takich preferencji seksualnych, odnośnie kochania chłopców, kochania dziewczyn przez dziewczynę. I rozbraja mnie po prostu Lottie. Uwielbiam jej poczucie humoru, uwielbiam jej rysunki, jej takie podejście do tego swojego, no bądź co bądź nastoletniego życia, tak? I e, uwielbiam e, ten taki aspekt edukacyjny w tych książkach. Tutaj jest, nie jest pokazane, znaczy tutaj pokazane jest, że nic tak naprawdę z góry nie jest nam, nastolatkom i ogólnie osobom dorosłym również, narzucone. My same podejmujemy wybory i to jest tutaj bardzo fajnie pokazane. Jeśli chcemy te golić te nogi, to je golimy, nie chcemy, nie golimy. Więc naprawdę to jest cudowne. Uwielbiam Uwielbiam tę serię z Lottie. Jest po prostu cud, jest, jest wspaniała. Bardzo się cieszę, że pokochałam tą serię. Już kupiłam sobie tom czwarty, piąty, szósty, także będę czytać, tylko wywiążę się z innych czytelniczych zobowiązań i później oczywiście sobie wrócę do, do tej serii. Ja Wam z całego serducha ją polecam. Jest, no to jest seria idealna, nie tylko dla nastolatek, ale też dla osób dorosłych. No, rewelacja, po prostu rewelacja i fajna jest to też seria na, na prezent. A co do mojego, właśnie widzę, że mam, znowu katar się mi włącza, także wspaniale. Natomiast co do mojego <laughs> pozaczytelniczego życia, no to wczoraj rozpoczęłam studia magisterskie na pedagogice. Mieliśmy zajęcia organizacyjne, są to studia całkowicie online, na całe szczęście, bo nie wyobrażam sobie aktualnie studiować stacjonarnie, rozumiecie? No nie, nie wyobrażam sobie tego, ja pracuję na etacie, mam też swoje te, swoje książki i po prostu swoje życie i nie wyobrażam sobie studiować i chodzić na uczelnię, tak wiecie, co weekend na przykład, no, no nie, nie wyobrażam sobie tego, więc cieszę się, że udało mi się znaleźć studia online. No oczywiście są one płatne, nie ukrywam, że idzie mi to po portfelu, ale no zmieniają się te przepisy cały czas. Dość, że nauczycieli specjalistów brakuje, to cały czas ci specjaliści, nauczyciele mają pod górkę, mimo tego, że mają kwalifikacje do wykonywania zawodu, to czegoś cały czas brakuje, więc no muszę uzupełnić um, swoje kwalifikacje o studia magisterskie, które trwają dwa lata, więc skończę je w czerwcu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku e, obroną, ale już na miejscu, więc to będzie jeden dzień w ciągu tych dwóch lat, gdzie faktycznie na tej uczelni się pojawię. Ja studiuję na uczelni wyższej, na wyższej, wyższej szkole, kurczę, ekon-, ekonomiczno-humanistycznej w Brzegu. Jest to chyba tam za Częstochową, więc no jest to kawał drogi, nie ukrywam, więc na tą obronie, na tej obronie się oczywiście pojawia. Ja już mam dwie obrony prac za sobą, więc ta trzecia to też będzie dla mnie, myślę, pikuś, no bo broniłam magistra prawa, licencjat z pedagogiki resocjalizacyjnej, więc teraz kolejny będzie, kolejna praca z, mag- z magisterki. Jeszcze nie wiem, jaką specjalność wybiorę. Nie wiem, czy dalej pociągnę resocjalizację, czy na przykład terapię pedagogiczną. Nie wiem, to wciąż jest w obrębie pedagogiki specjalnej, więc chociaż tyle. I, i co? Jutro poniedziałek, więc jutro mam terapię, kolejną, drugą w sumie sesję terapeutyczną.
I już mniej się tym stresuję, <laughs> ale gdzieś tam na pewno przed um, wejściem do gabinetu stresować się będę, bo jest to dla mnie coś nowego, wiecie, to wy tam idziecie, wy tam mówicie i czasem dalej się łapię na tym, że co ja mam mówić, albo no, nie przychodzi to chyba tak naturalnie jeszcze, ale to myślę kwestia czasu. Niemniej jednak bardzo, bardzo się cieszę, że, że zapewniłam sobie taką pomoc psychologiczną, psychoterapeutyczną, także wciąż <laughs> oczywiście Wam to polecam. Dobra, uciekam na obiad niedzielny <laughs> zaraz i nie wiem, coś z mężem, później pewnie coś porobimy. No ale tak, to tyle będzie, kochani, ode mnie, jeśli chodzi o tego vloga. Dajcie mi znać, koniecznie mi, mi dajcie znać, czy sięgniecie po serię z Lottie Brooks. To są trzy pierwsze tomy, ich jest sześć aktualnie wydanych w Polsce, więc dajcie mi znać, czy po nią sięgniecie. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!